Jeśli spojrzymy na Łukasza 17, chronologicznie ten fragment następuje przed Mateusza 24, bo Mateusza 24 to fragment paralelny do Łukasza 21.
But if you look at Luke 17, Luke 17 actually chronologically comes before Matthew 24, because Matthew 24 is a parallel passage with Luke 21. So in Luke 17, we read about the first recorded incident of Jesus teaching his disciples about this doctrine.
W Łukasza 17 mamy pierwszy odnotowany przypadek, gdy Jezus naucza swych uczniów na temat tej doktryny.
The Bible says, as it was in the days of Noe, so shall it be also in the days of the Son of Man.
Biblia mówi, jak było za dni Noego, tak będzie i za dni Syna Człowieczego. I wielu ludzi rozumie to w ten sposób, że ludzie będą tak samo niegodziwi jak za tamtych dni, jak za dni Noego.
Now, a lot of people will take this and say that that means that, people are going to be just as wicked as they were in the days of Noah.
Jezus mówi też, że za dni, gdy Syn Człowieczy się objawi, będzie też tak samo jak za dni Lota.
Also, he says, as it was in the days of Lot, so shall it be also in the days of the coming of the Son of Man. And people will say, yes, it'll be just as wicked as it was in Sodom and Gomorrah.
I ludzie mówią tak, będzie niegodziwość podobna do tej, jaka była w Sodomie i Gomorze.
And they'll point at all the things that are going on in our society that would mirror what was going on in Sodom and Gomorrah.
I wskazują na różne procesy w społeczeństwie, które to odzwierciedlają, mówiąc, będzie taka niegodziwość jak za dni Noego i za dni Lota.
And they'll say it was just as wicked as it was in Sodom and Gomorrah, or it's going to be just as wicked as it was in Noah's day. But really, that's not the comparison that Jesus is making.
Ale nie o to chodzi w porównaniu, jakie Jezus tutaj czyni.
In verse 28, he says, likewise, also as it was in the days of Lot, they did eat, they drank, they bought, they sold, they planted, they builded.
W wersecie 28 mówi, podobnie jak działo się za dni Lota. Jedli i pili, kupowali i sprzedawali, sadzili i budowali, lecz w dniu, kiedy Lot wyszedł z Sodomy, spadł z nieba deszcz ognia i siarki i wygubił wszystkich.
But the same day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all. And what we learn from this passage is the fact that when Lot was brought out of Sodom, really that's a picture of the rapture.
Ten fragment mówi nam o tym, że wyjście Lota z Sodomy jest obrazem pochwycenia. Mamy dwóch aniołów wyprowadzających Lota z Sodomy, przedstawiającej świat.
You find two angels going into Sodom, which represents the world, and bringing the believer out before the wrath of God is poured out on the city.
Oni wyprowadzają wierzącego na zewnątrz, zanim gniew Boży zostaje wylany na miasto.
And the book of Revelation teaches the same thing.
I Księga Objawienia mówi to samo, że Pan Jezus Chrystus posyła swych aniołów, którzy gromadzą wierzących i wyprowadzają ich ze świata.
The Bible tells us in the book of Revelation, the Lord Jesus Christ sends his angels, gathers the believers, brings them out of the world. And the book of Revelation specifically tells us that a half hour goes by, and then he begins to pour out his wrath.
Księga Objawienia konkretnie mówi, że upływa pół godziny, a potem Bóg zaczyna wylewać swój gniew.
This left behind model where everybody disappears and everybody's saying, where are they all?
Ten model Left Behind, w którym wierzący nagle znikają, a ludzie zadają sobie pytanie, gdzie oni się podzieli, jest błędny.
That's not what people are going to be saying, because the Bible says that the same day that we're going to be taken, God's going to begin to pour out judgment.
Ludzie będą mówić coś innego. Gdy zostaniemy zabrani, Bóg zacznie wylewać swój sąd.
God's going to begin to rain fire and brimstone on this earth.
Z nieba poleci ogień i siarka.
People are going to know that something's happening.
Ludzie będą wiedzieli, że coś się dzieje, będą szukać schronienia.
People are going to be running for cover. People are going to be asking the rocks to fall on them and to hide them because of the fire, the brimstone, the wrath that's going to be coming.
Będą wołać do gór, aby padły na nich i ich ukryły, ze względu na spadający ogień i siarkę, ze względu na gniew.
The same day that we're taken out of here is the same day that God's going to begin to pour out his wrath.
Dzień, w którym zostaniemy stąd zabrani, będzie tym samym dniem, w którym Bóg zacznie wylewać swój gniew.
That's why when the sun and moon are darkened, the Bible says the great day of his wrath is come, and who shall be able to stand?
To dlatego, gdy słońce i księżyc pociemnieją, Biblia mówi, że nadszedł dzień Jego gniewu. I któż będzie mógł się ostać?
Because that same day, a half hour later, God begins to rain fire and brimstone.
Tego samego dnia, pół godziny później, Bóg ześle deszcz ognia i siarki.
So chapter 6 of Revelation, the sun and moon are darkened.
Objawienie, rozdział 6, słońce i księżyc pociemnieją.
Chapter 7, the great multitude of believers appears in heaven.
Rozdział 7, wielki tłum wierzących pojawia się w niebie.
Chapter 8, he begins to pour out his wrath.
Rozdział 8, Bóg zaczyna wylewać swój gniew. To jest dokładnie to, czego Biblia naucza w 24 rozdziale Mateusza.
It's exactly what the Bible teaches in Matthew 24.
Słońce i księżyc pociemnieją, a potem będzie pochwycenie.
Sun and moon darken, and then the rapture. It's that simple.
Proste. Rozmawiam z ludźmi, którzy wierzą w pochwycenie przed uciskiem i oni zazwyczaj mówią mi jedną z dwóch rzeczy.
I talk to people who believe in the pre-trib rapture, and they'll usually tell me either one of two things. They'll either tell me that the rapture is not even mentioned in the book of Revelation, which is a pretty strange thing to say since the book of Revelation covers in such great detail the events of the end times.
Albo mówią, mój lider powiedział mi, że pochwycenie nie jest nawet wspomniane w Księdze Objawienia. To jest dość dziwne, skoro Księga Objawienia tak szczegółowo przedstawia wydarzenia czasów ostatecznych.
To leave out an event as significant as Jesus Christ coming in the clouds and all the believers of all the ages being caught up together with him in the clouds, that's such a major event.
Pominięcie tak doniosłego wydarzenia jak powrót Jezusa Chrystusa na obłokach i pochwycenie na obłokach wierzących ze wszystkich wieków.
To say that it's not mentioned at all in the book of Revelation, that it doesn't happen at all in the book of Revelation, is unthinkable.
Powiedzieć, że tak ważne wydarzenie nie jest wspomniane w Księdze Objawienia, jest nie do pomyślenia.
But because it's so ridiculous to say that the rapture is not found in the book of Revelation at all, a lot of pre-trib people have tried to search for it and find something that they can use as the rapture that's before the tribulation.
Jednak ponieważ powiedzenie, że pochwycenie nie jest wspomniane w Księdze Objawienia, jest po prostu śmieszne, wielu zwolenników pochwycenia przed uciskiem przeszukało tę księgę i starało się znaleźć coś, co przypomina pochwycenie. I na okrągło słyszę coś takiego, Objawienie 4.1.
And here's what I keep hearing over and over again, Revelation 4:1. And Revelation 4:1 says, "After this I looked, and behold, a door was opened in heaven.
Objawienie 4.1 brzmi tak. Potem ujrzałem, oto drzwi otwarte w niebie i głos poprzedni, który słyszałem, jakby głos trąby rozmawiającej ze mną rzekł: Wstąp tutaj, a pokażę ci, co się ma stać potem.
And the first voice which I heard was as it were of a trumpet talking with me, which said, Come up hither, and I will show thee things which must be hereafter." So this is a voice like a trumpet.
To jest głos jak gdyby trąby, ale nie jest to głos trąby, który rozmawia z Janem, z jedną osobą.
There's no trumpet in this verse. That's speaking and saying to John, singular, one person, come up hither and I will show thee things which must be hereafter.
Wstąp tutaj, a pokażę ci, co ma się stać potem.
And they'll say, see, that's the rapture right there.
I oni mówią, widzisz, to jest pochwycenie.
One guy being caught up, they say, that's the rapture.
Jeden człowiek pochwycony w duchu i to jest pochwycenie.
What's ridiculous about this is that they don't even read verse 2.
Zabawne jest, że oni nie czytają wersetu drugiego. Werset drugi mówi: i zaraz znalazłem się w zachwyceniu ducha, a oto tron stał w niebie.
Because in verse number 2 it says, and immediately I was in the Spirit, and behold, a throne was set in heaven. Now, the rapture is not a spirit going up into heaven.
Pochwycenie to nie duch pochwycony do nieba.
The rapture is a bodily resurrection.
Pochwycenie jest cielesnym zmartwychwstaniem.
We're going to be caught up physically into the air.
Zostaniemy fizycznie zabrani do nieba, to nie będzie pochwycenie ducha.
This isn't just some kind of a thing where our spirit goes up. No, the Bible's clear that the rapture is a literal bodily resurrection of the dead in Christ, which shall rise first.
Biblia jasno mówi, że pochwycenie będzie dosłownym cielesnym zmartwychwstaniem tych, którzy umarli w Chrystusie. A my, którzy pozostaniemy przy życiu, zostaniemy cieleśnie pochwyceni wraz z nimi.
We which are alive and remain are going to be caught up together with him bodily. And so this spiritual catching up of one person, John, is definitely not the rapture.
Tak więc to duchowe zachwycenie jednej osoby, Jana, zdecydowanie nie jest pochwyceniem. Jeżeli sądzisz, że to jest pochwycenie, to przyjmujesz naprawdę dowolną interpretację.
And if you think that this is the rapture, you're taking a really loose interpretation.
Zabawne jest to, że ludzie, z którymi rozmawiam, a którzy wierzą w pochwycenie przed uciskiem, twierdzą, że interpretują Biblię dosłownie.
And it's funny because people I talk to who believe in the pre-tribulation rapture, they claim to interpret the Bible literally.
Ale gdy proszę ich, żeby pokazali mi pochwycenie w Księdze Objawienia, to wskazują mi Objawienie 4.1.
Yet when you ask them to show you the rapture in Revelation, they'll take you to Revelation 4:1.
Jeden człowiek zabrany do nieba, oni nie czytają nawet wersetu drugiego, który mówi: natychmiast doznałem zachwycenia ducha i oto tron stał w niebie.
One guy being taken up to heaven. They don't even read to verse 2 when he says, and immediately I was in the Spirit, and behold, a throne was set in heaven. He didn't even physically go up.
Fizycznie on się nigdzie nie przemieścił, jego ciało nadal było na wyspie Patmos.
His body was still there on the Isle of Patmos. The dead in Christ shall rise first, then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds.
Umarli w Chrystusie powstaną jako pierwsi, a potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, wraz z nimi zostaniemy pochwyceni na obłokach w powietrze.
This isn't just some kind of a spiritual occurrence. This is a physical occurrence.
To nie jest jakieś duchowe doświadczenie, to jest zjawisko fizyczne.
And so, I mean, that's quite a stretch, to <laughs> say that that's the rapture.
Mówienie, że Objawienie 4.1 to pochwycenie, jest naciągane.
But that, those who believe in a pre-tribulation rapture, they have to say that Revelation 4:1's the rapture because that's the only thing that they can even find in the book of Revelation before the tribulation.
Ale ci, którzy wierzą w pochwycenie przed uciskiem, muszą mówić, że ono jest w Objawieniu 4.1, bo to jest jedyna rzecz, jaką mogą w tej księdze znaleźć. Przed uciskiem. To nie pasuje, ale jak sądzę, muszą coś znaleźć.
And it just doesn't fit. I mean, they had to find something, I guess.
Gdy dorastałem, nauczano mnie na temat pochwycenia przed uciskiem.
I grew up being taught the pre-tribulation rapture.
Gdy dorastałem, powiedziano mi, że ono nie jest nawet wspomniane w Księdze Objawienia.
And when I was growing up, I was taught that it's never mentioned in the book of Revelation, which I always thought that there was something fishy about that.
Zawsze sądziłem, że coś tu nie pasuje, bo z jednej strony mamy wydarzenie tak ważne i doniosłe jak pochwycenie, a z drugiej strony księgę, która cała jest proroctwem o czasach ostatecznych i w niej to nie jest wspomniane?
Because an event as important and as major as the rapture, you got a book about end times prophecy, the book of Revelation, and it just doesn't mention it.
Przecież to nonsens.
Doesn't make any sense.
Gdy byłem dzieckiem, mówiono mi, że z pochwyceniem będzie tak, ludzie będą sobie normalnie żyli, aż nagle wierzący znikną.
And I was always taught as a kid that the rapture would be where you're just going about your life and all of a sudden you just disappear. But It's so much greater than that, because the Bible says every eye shall see him.
Ale to będzie coś znacznie wspanialszego, ponieważ Biblia mówi, że każde oko go zobaczy.
And we're going to see the sun and moon darken.
Ujrzymy, jak słońce i księżyc pociemnieją.
And it says in Luke 21 that when you see these things begin to come to pass, he said, look up, for your redemption draweth nigh.
Zaś w Łukasza 21 jest powiedziane, gdy zobaczycie, że te rzeczy zaczną się dziać, podnieście się i wyprostujcie, gdyż zbliża się odkupienie wasze.
So just imagine what it's going to be like at that moment when the sun goes dark, the moon goes dark, the stars begin to fall, and we look up just knowing this is it, it's here, we made it.
Wyobraźcie sobie, jak to będzie, gdy słońce i księżyc pociemnieją, gwiazdy zaczną spadać, a my spojrzymy w górę i powiemy, to jest to, doczekaliśmy. To jak gala Hollywood.
Sort of like a Hollywood entrance. If you ever watch the famous people come into any place, they always have the light flashes, the cannon smoke, the smoke and everything else.
Gdy na przyjęcie przybywają sławni ludzie, to towarzyszą im jasne światła i flesze. Oni mówią przez to, hej, spójrz na mnie.
They want to impress people, hey, look at me.
Gdy czytasz 6 rozdział Objawienia albo Mateusza 24, 13 rozdział Marka, 21 Łukasza, każdy z tych fragmentów opisuje zaciemnienie słońca i księżyca.
If you read Revelation chapter 6 or Matthew 24, Mark 13, Luke 21, any of the passages that describe the sun and the moon going dark, it's really amazing when you look at it.
To jest zdumiewające, gdy się to czyta.
The sun and the moon go dark, which is going to get just about everybody's attention on earth.
Słońce i księżyc pociemnieją. To zwróci uwagę każdego człowieka na świecie.
But it also says there's an earthquake.
Ale Biblia mówi, że będzie również trzęsienie ziemi, tak więc jeśli ktoś jest ślepy, to i tak zwróci jego uwagę.
So in case you're blind, it is still going to get your attention. And then at that moment of total darkness, Jesus Christ comes in the clouds, lights up the whole sky.
I w tej chwili całkowitej ciemności Jezus Chrystus przybywa na obłokach, rozświetla całe niebiosa.
The Bible says he'll light up the sky like the lightning where it shines from one end of heaven to the other.
Biblia mówi, że On będzie niczym błyskawica jaśniejąca z jednego krańca nieba aż po drugi.
And we'll look up and we'll see Jesus Christ coming in the clouds, and we'll know at any moment we're about to be caught up to be with him.
Spojrzymy w górę i ujrzymy Jezusa Chrystusa przybywającego na obłokach. I będziemy wiedzieć, że w każdej chwili możemy zostać pochwyceni, aby z Nim być. Mam nadzieję, że dożyję i będę oglądał ten dzień.
Man, I hope that I live to see that day. I don't know if this is going to happen in our lifetime, but I hope that this happens in my lifetime.
Nie wiem, czy to się wydarzy za naszego życia, ale mam taką nadzieję. Mam nadzieję, że uda mi się przetrwać to prześladowanie, ten ucisk.
I hope I can endure that persecution and tribulation.
Jak cudowną rzeczą będzie żyć w tym dniu, gdy Jezus Chrystus objawi się na obłokach.
And what an awesome thing it will be to be alive on that day when Jesus Christ comes in the clouds.
To znacznie większe niż to, co nam wmawiano.
It's so much greater than we've been led to believe.
Koncepcja, w myśl której będzie ukryte powtórne przyjście, po którym ludzie będą się zastanawiali, o co chodzi, jest nieprawdziwa.
The idea that there's going to be a secret second coming where, people have to later find out what happened, it's just not true. Everybody's attention.
To zwróci uwagę każdego, jak wielka gala Hollywood.
It was just grand Hollywood opening.
Masz rację, w pierwszym rozdziale Księgi Objawienia czytamy: oto przychodzi wśród obłoków i ujrzy go wszelkie oko.
Yeah, you're exactly right. And in Revelation chapter 1, it says, behold, he cometh with clouds, and every eye shall see him.
Oto przychodzi, użyty tu jest czas teraźniejszy.
And notice the cometh is in present tense. I mean, that's the next time he comes.
Następne jego przyjście będzie wśród obłoków i ujrzy go wszelkie oko.
He's coming with clouds, and every eye shall see him. So it's pretty clear.
To jasne.
Now, to the unsaved, this is going to scare them to death.
Ludzie niezbawieni będą śmiertelnie przerażeni.
I mean, the Bible says that when they see him coming in the clouds, they're going to be mourning.
Biblia mówi, że gdy zobaczą go przychodzącego na obłokach, będą biadać i płakać.
They're going to be weeping. They're going to be scared to death.
Będą śmiertelnie przerażeni.
But for those of us that look for his appearing, we're going to be excited.
Ale my, którzy oczekujemy na jego objawienie się, będziemy podekscytowani, będziemy poruszeni.
We're going to be thrilled. And it's going to be an amazing feeling to know this is it.
Cudownie będzie poczuć, że to jest to. Osobiście chcę, żeby ten film odniósł sukces.
I personally want this film to be successful, and I would love this film to be able to be used of God to open people's eyes to the truth, because I just think it's so important if we can get back to the Bible.
Chciałbym, aby Bóg go użył, aby otworzyć ludziom oczy na prawdę, ponieważ uważam, że jest ważne, abyśmy powrócili do Biblii. Pamiętam, że gdy byłem nastolatkiem i dorastałem, to nie lubiłem czytać Księgi Objawienia.
I remember as I was a teenager and I was growing up, I didn't even like reading the book of Revelation just because I thought I couldn't understand it.
Sądziłem, że nie jestem w stanie jej zrozumieć. Za każdym razem, kiedy ją czytałem, zastanawiałem się, czy to rzeczywiście znaczy to, co znaczy.
Every time I was reading something, I questioned whether, does it actually say that or does it actually mean that? And when I was able to learn the truth about the rapture, it just opened up the scriptures to me.
Poznanie prawdy na temat pochwycenia otworzyło przede mną Pismo. Teraz kocham czytać Księgę Objawienia i kiedy ją studiuję, ma ona dla mnie tak wiele sensu.
Now, I love reading the book of Revelation now. As I go through it, it just makes so much sense. And I just think That if we can reach out to the movement of Christianity out there, to the movement of fundamentalism, to the movement of Baptists out there, and we could open their eyes to this issue, then maybe it would bring a love of the Word of God and a revival of the Word of God and a revival of studying the Word of God back to the pulpits of our country, and we could really see a great work done for God.
Sądzę, że gdybyśmy tylko mogli dotrzeć do chrześcijaństwa, do chrześcijańskich fundamentalistów, do baptystów i otworzyć ich oczy na ten temat, to być może zaowocowałoby to zamiłowaniem do Słowa Bożego i przebudzeniem Słowa Bożego, przebudzeniem studiowania Słowa Bożego i przywróceniem go na kazalnice naszego kraju i ujrzelibyśmy wielkie dzieło Boże. Nie zrobiliśmy tego filmu po to, żeby dzielić doktrynalne włosy na czworo, albo żeby skorygować kogoś, kto nieco inaczej niż my rozumie biblijne proroctwa.
The reason that we made this film is not to split doctrinal hairs or just to correct someone whose view of Bible prophecy is a little bit different than ours. That's not the point. These events are real events that will take place.
Nie o to chodzi, te wydarzenia naprawdę się wydarzą.
The Bible tells us there will be a one world government.
Biblia mówi nam, że będzie jeden rząd światowy, będzie jedna globalna religia i jednolity światowy pieniądz.
There will be a one world religion. There will be a one world currency. This isn't just a conspiracy theory that people can brush off.
To nie jest jakaś teoria spiskowa.
These events are really going to happen.
To się naprawdę wydarzy.
People are going to be killed in mass numbers.
Ludzie będą masowo zabijani. Będzie głód, będą zarazy, będzie prześladowanie.
There's going to be famine. There's going to be pestilence. There's going to be persecution.
To będzie niepodobne do czegokolwiek, co do tej pory miało miejsce na świecie.
It's going to be unlike anything that this world has ever been through, and Christians are not prepared for it at all because they've believed in this fairy tale of the pre-tribulation rapture.
A chrześcijanie w ogóle nie są na to przygotowani, ponieważ wierzą w bajkę o pochwyceniu przed uciskiem. Wierzę w pochwycenie, to jest biblijna doktryna, ale pochwycenie nastąpi po ucisku.
Now, I believe in the rapture. It's a biblical doctrine, but the rapture comes after the tribulation.
Być może powiecie, pastorze Jimenez, dlaczego miałoby to mieć znaczenie?
You say, Pastor Jimenez, why does this matter?
Oto dlaczego.
Well, here's why it matters.
Jak wierzę, doktryna pochwycenia przed uciskiem zakłada, że nie ma zbyt wielkiego znaczenia to, co czynimy.
The pre-tribulation rapture is a doctrine that I believe it doesn't really much matter what we do.
Nie ma znaczenia to, jak żyjemy, ponieważ albo umrę w podeszłym wieku, albo będę szedł sobie przez życie, jeździł na wakacje, gromadził oszczędności w trzecim filarze, żył dobrym życiem, aż któregoś dnia po prostu zniknę, zanim wydarzy się cokolwiek złego.
Because no matter what, look, either I'm going to die in peace as an old man, or I'm just going to be going through life, taking my vacations, investing in my 401k, living the good life, and one day I'm just going to disappear before anything bad happens. And see, this teaching being taught to millions of people, I believe has caused us to become very lazy and very satisfied in our Christianity.
Sądzę, że ta nauka głoszona milionom ludzi spowodowała, że staliśmy się ociężali i zadowoleni z siebie w naszym chrześcijaństwie. To my musimy głosić Ewangelię.
We need to preach the gospel.
To my musimy wychodzić.
We need to get out there, and we have to educate people and tell them, look, there's persecution coming.
Staram się nauczać ludzi mówiąc, zobacz, nadchodzi prześladowanie. Jedź na wakacje i rób, co masz zrobić, ale lepiej umocnij się w swoim wewnętrznym człowieku.
You know, go on your little vacation and do all the things you got to do, but you better strengthen your inner man. You better get in your Bible. You better start learning the Bible.
Lepiej będzie, jeśli zaczniesz czytać Biblię, jeśli zaczniesz chodzić z Bogiem i Go poznasz.
You better start, walking with God and knowing God. You better start reading the Bible, because there might be a day when they take this Bible away from you.
Lepiej czytaj Biblię, bo być może pewnego dnia zostanie ci ona odebrana.
There might come a day, today we're given complete freedom to gather together, to open the Bible, to preach the Word, but there might come a day when this assembly would be illegal.
Dzisiaj mamy całkowitą wolność, żeby się zgromadzać i głosić Słowo, ale może przyjść dzień, w którym to zgromadzenie będzie nielegalne. Gdy ta Biblia będzie nielegalna i to, co tutaj robię, będzie nielegalne.
When this Bible would be illegal. When doing what we're doing right now would be illegal. And if we would have a heart for God, we would reach people with the gospel of Jesus Christ.
Lecz jeśli mamy serce dla Boga, będziemy docierać do ludzi z Ewangelią Jezusa Chrystusa.
And so all that to say this: these things have I preached unto you that you might not be offended when persecution comes.
Na koniec powiem tak, głosiłem wam te rzeczy, abyście nie zostali zgorszeni, gdy nadejdzie prześladowanie, kiedy poproszą was o przyjęcie znaku bestii, do waszej prawej ręki lub czoła.
When you're asked to take the mark of the beast in your right hand or in your forehead, you'll remember this sermon.
Przypomnijcie sobie to kazanie. Być może to się nie wydarzy za naszego życia, ale jeśli się wydarzy, będziecie pamiętać to kazanie.
Maybe it won't happen in our lifetime, maybe it will, but if it does, you'll remember this sermon.
To dlatego Jezus to powiedział i dlatego ja to mówię.
That's why Jesus said it, and that's why I'm saying it. You say, is this to scare us?
Powiecie, chcesz nas przestraszyć?
Are we? No.
Nie. Jezus powiedział, na świecie ucisk mieć będziecie.
The Bible says, in the world you shall have tribulation.
Czy dodał, bądźcie tym zniechęceni?
Get upset about it? No, he said, in the world you shall have tribulation, but be of good cheer.
Nie, on powiedział, bądźcie dobrej myśli. Jam zwyciężył świat.
I've overcome the world.
Bądźcie dobrej myśli, nie bądźcie zdołowani.
Cheer up. Don't be down.
O człowieku, czy mówisz poważnie?
Don't walk out of the sermon, oh man, are you
Ścinanie głów, więzienie, głód, zaraza.
Beheadings, prison, famine, pestilence.
Mówisz poważnie?
Are you serious?
Bądźcie dobrej myśli, On zwyciężył świat.
No, be of good cheer. He's overcome the world.
Być może to się wydarzy za naszego życia, być może nie, ale wiecie co?
Maybe it'll happen in our lifetime, maybe it won't. But either way, you know what?
Jeżeli Bóg jest z nami, któż będzie przeciwko nam?
If God be for us, who could be against us?
Chwała Jezusowi Chrystusowi, pochylmy głowy i pomódlmy się.
Praise Jesus Christ. Let's bow our heads and have a word of prayer. Father, we thank you so much for the clear truth in your word.
Ojcze, dziękujemy Ci za jasną prawdę Twego słowa.
And we thank you so much for giving us the Holy Spirit to guide us.
Dziękujemy Ci za Ducha Świętego, którego nam dałeś, by nas prowadził.
I couldn't have figured this stuff out on my own with all the brainwashing I received from these people lying to me and Scofield and all this stuff.
Sam nie doszedłbym do tego po tym całym praniu mózgu, jakie przeszedłem, po tych kłamstwach, jakich się nasłuchałem po Scofieldzie. Ale dzięki za Ducha Świętego, który wiele lat temu w tym pomieszczeniu przebił się przez to wszystko i wypalił w moim umyśle te trzy słowa.
But thank you for the Holy Spirit that just in that room so many years ago just cut through all that and just burned these three words into my mind.
Gdy byłem 12-letnim chłopcem, Duch Święty wypalił we mnie te słowa z Mateusza 24.
These three words just burned into my mind from Matthew 24 as a 12-year-old boy after the tribulation.
Po ucisku. Modlę się, aby te słowa wniknęły do serc i umysłów każdej osoby, która jest tutaj dziś wieczór.
And I pray that those words would sink into the hearts and minds of every person who's here tonight. We love you and thank you. And in Jesus' name we pray, amen.
Kochamy Cię i dziękujemy Ci w imieniu Jezusa.
All right, let's sing one quick song before we go.
Amen. Zaśpiewajmy krótką pieśń, zanim się rozejdziemy.
I don't know if you might not know, it's my favorite song. And we're going to sing my favorite verse right now. And a lot of times when you're singing songs, you just start singing. You don't really think about the words and what it's saying. But just look at what the third verse of the song says. It says, "My sin, oh the bliss of this glorious time." You think, well, what's the bliss about thinking about my sin? But look at what it says. It says, it's nailed to the cross.
Yeah.
And I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. So just think about those words as you're singing it and sing it out. And we'll get ready for this preaching. My sin.
Biblia jasno mówi na temat zbawienia, że ono nie jest oparte o to, jak dobry jesteś.
The Bible's really clear on salvation. It's not based on how good you are. A lot of people think they're pretty good, and yeah, they're going to get to heaven because they're pretty good.
Wielu ludzi uważa się za całkiem dobrych, ale Biblia jasno mówi, że wszyscy zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Bożej.
But the Bible says, for all have sinned and come short of the glory of God. The Bible says, as it is written, there is none righteous, no, not one.
Biblia mówi, nie ma sprawiedliwego, nie ma ani jednego.
I'm not righteous, you're not righteous.
Ani ja, ani ty nie jesteśmy sprawiedliwymi.
And if it were our goodness that would get us into heaven, none of us would be going.
Gdybyśmy w celu wejścia do nieba mieli opierać się na naszej dobroci, to nikt z nas by się tam nie dostał. Biblijna droga do nieba. Uznaj, że jesteś grzesznikiem.
Because the Bible even says in Revelation 21:8, it says, but the fearful and unbelieving and the abominable and the murderers and sorcerers and whoremongers and idolaters, and listen to this, and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death.
Biblia mówi w Księdze Objawienia 21:8, że udziałem bojaźliwych i niewierzących i skalanych i zabójców i wszeteczników i czarowników i bałwochwalców i uwaga, wszystkich kłamców będzie jezioro płonące ogniem i siarką.
I've lied before.
Zdarzało mi się skłamać, każdy kiedyś skłamał.
Everybody's lied before. So we've all sinned, and we've done stuff worse than lying, let's face it.
Wszyscy zgrzeszyliśmy i powiedzmy to otwarcie, zrobiliśmy rzeczy gorsze niż kłamstwo.
We all deserve hell.
Zasłużyliśmy na piekło.
Ale Biblia mówi, że w tym objawiła się miłość Boga do nas, że gdy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus umarł za nas.
But the Bible says, but God commended his love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. And so Jesus Christ, because he loves us, came to this earth.
Jezus Chrystus przyszedł do nas. Biblia mówi, że był Bogiem objawionym w ciele.
The Bible says he was God manifest in the flesh.
Bóg przybrał postać człowieka, przeżył bezgrzeszne życie.
God basically took on human form. He lived a sinless life.
Nie popełnił żadnego grzechu.
He did not commit any sin. And of course, they beat him and spit on him and nailed him to the cross.
Pobito go, pluto na niego i przybito go do krzyża.
The Bible says that when he was on that cross, he himself bare our sins in his own body on the tree.
Biblia mówi, że On poniósł nasze grzechy na drzewo krzyża. Każdy grzech, jaki ty i ja popełniliśmy, został potraktowany tak, jak gdyby Jezus go popełnił.
So every sin you've ever done, every sin I've ever done, it was as if Jesus had done it. He was being punished for our sins.
Został ukarany za nasze grzechy.
And then, of course, they took his body when he died.
Gdy umarł, jego ciało zostało zabrane i pochowano je.
They took his body and buried it in the tomb.
Jego dusza zstąpiła do piekieł na 3 dni i 3 noce.
And his soul went down to hell for 3 days and 3 nights. Acts 2:31.
Dzieje 2:31.
3 days later, he rose again from the dead.
3 dni później on powstał z martwych.
He showed unto the disciples the holes in his hands.
Pokazał uczniom dziury po gwoździach w swoich rękach. Biblia jasno mówi, że Jezus umarł za każdego, że On umarł nie tylko za nasze grzechy, lecz także za grzechy całego świata.
And the Bible's really clear that Jesus did die for everybody. It says that he died not for our sins only, but also for the sins of the whole world.
Ale jest coś, co musimy zrobić, żeby zostać zbawionymi.
But there's something that we must do to be saved.
Dzieje 16, pojawia się tam pytanie, co mam zrobić, żebym był zbawiony?
The Bible says, it has that question in Acts 16, what must I do to be saved? And they said, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved, and thy house.
Odpowiedziano mu, uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony. Ty i dom twój, to wszystko.
And that's it. He didn't say join a church and you'll be saved, get baptized and you'll be saved, live a good life and you'll be saved, repent of all your sins and you'll be saved.
Nie powiedzieli, przyłącz się do kościoła, a będziesz zbawiony, daj się ochrzcić, a będziesz zbawiony, przeżyj dobre życie, pokutuj ze wszystkich swoich grzechów.
No, he said believe.
Nie. Uwierz. Uwierz, że Jezus umarł, został pochowany i wzbudzony z martwych dla ciebie. Nawet najsłynniejszy werset w Biblii, odnośnik do niego możecie znaleźć nawet na kubku w hotelu.
And even the most famous verse in the whole Bible that's written on the bottom, I mean, the reference is written on the bottom of the cup at In-N-Out Burger.
Każdy słyszał o Jana 3,16.
I mean, it's so famous. Everybody's heard of it, John 3:16.
Albowiem Bóg tak umiłował świat, że dał swego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Wieczne znaczy wieczne, życie na wieki.
And everlasting means everlasting, means forever.
Jezus powiedział, i ja daję im życie wieczne i nie zginą na wieki, i nikt nie wyrwie ich z ręki mojej.
And Jesus said, I give unto them eternal life, and they shall never perish. Neither shall any man pluck them out of my hand. The Bible says in John 6:47, verily, verily, I say unto you, he that believeth on me hath everlasting life.
Biblia mówi w Jana 6,47, zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, ma życie wieczne. Tak więc jeśli wierzysz w Jezusa Chrystusa, Biblia mówi, że masz życie wieczne.
So if you believe on Jesus Christ, the Bible says you have everlasting life. You're going to live forever. You can't lose your salvation. It's eternal.
Będziesz żyć na wieki, nie możesz utracić swego zbawienia, ono jest wieczne.
It's everlasting. Once you're saved, once you believe on him, you're saved forever, and no matter what, you can never lose your salvation.
Gdy tylko zostałeś zbawiony, masz to na wieki i nigdy tego nie stracisz.
Even if I were to go out and commit some awful sin, God will punish me for it on this earth.
Jeżeli popełnię jakiś straszny grzech, to Bóg dopilnuje, żebym został za niego ukarany.
If I went out and killed somebody today, God's going to make sure I get punished.
Gdybym na przykład kogoś zabił, Bóg dopilnuje, żebym trafił do więzienia albo żeby wykonano na mnie karę śmierci.
I'm going to prison or far worse, or the death penalty. Whatever this earth punishes me, and God's going to make sure I get punished even more.
Zostanę na tym świecie ukarany i Bóg dopilnuje, żebym został ukarany, ale nie pójdę do piekła, ponieważ jestem zbawiony.
But I'm not going to hell. There's nothing I can do to go to hell because I'm saved. And if I went to hell, God lied because he promised that whoever believeth in him has everlasting life.
Gdybym poszedł do piekła, oznaczałoby to, że Bóg jest kłamcą, ponieważ On powiedział, że każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne i nie zginie na wieki.
And he said, whosoever liveth and believeth in me shall never die. That's why there are a lot of examples of people in the Bible who did some really bad stuff, yet they made it to heaven.
Dlatego w Biblii są przykłady osób, które zrobiły naprawdę złe rzeczy, a mimo to dostały się do nieba.
How? Because they were so good?
Dlaczego?
No, it's because they believed on the Lord Jesus Christ.
Czy dlatego, że byli tacy dobrzy? Nie, dlatego, że uwierzyli w Jezusa Chrystusa.
Their sins are forgiven. Other people who may have lived a better life in the world's eyes, or maybe even really they lived a better life, they don't believe in Christ, they're going to have to go to hell to be punished for their sins.
Z kolei inni ludzie, którzy wiedli lepsze życie w oczach świata, albo nawet rzeczywiście lepsze życie, ponieważ nie uwierzyli, poniosą w piekle karę za swoje grzechy. Zaufaj wyłącznie Chrystusowi jako swojemu Zbawicielowi. Pozwólcie, że zakończę pewną myślą.
And let me just close on this one thought.
Chcę się upewnić, że przekazałem wam pewną rzecz.
One thing that I wanted to be sure to bring up today is that there was a question that was asked to
Jeden z uczniów zadał pytanie Jezusowi.
Pytanie brzmiało tak, czy tylko niewielu będzie zbawionych?
By one of his disciples. And that question was this: are there few that be saved?
Dobre pytanie, prawda?
That's a good question, right?
Czy większość ludzi zostaje zbawionych?
I mean, are most people saved?
Czy tylko nieliczni?
Or is it few that are saved?
Kto spośród was sądzi, że większość ludzi będzie zbawiona?
Now, who here thinks that most people are going to heaven? Most people in this world are going to heaven.
Zgadnijcie, jaką odpowiedź dał Jezus.
Yeah, guess what the answer was?
On odpowiedział, czytamy o tym na przykład w 7 rozdziale Mateusza.
He said, in Matthew 7, for example, he said, enter ye in at the strait gate.
Powiedział, wchodźcie przez ciasną bramę, albowiem szeroka jest brama i przestronna droga, która wiedzie na zatracenie, i wielu jest tych, którzy przez nią wchodzą.
He said, because wide is the gate and broad is the way that leadeth to destruction, and many there be which go in thereat. Because strait is the gate and narrow is the way which leadeth unto life, and few there be that find it.
Zaś ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, i niewielu jest tych, którzy ją znajdują.
And then he went on to say this.
A potem dodał takie słowa: nie każdy, kto mówi do mnie Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz ten, który czyni wolę Ojca mojego, który jest w niebie.
He said, not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven.
Wielu powie mi w owym dniu: Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu?
Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name? And in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works?
Czy w Twoim imieniu nie wyganialiśmy demonów? I czy w Twoim imieniu nie czyniliśmy wielu cudownych dzieł?
And then will I profess unto them, I never knew you.
A wtedy powiem im: nigdy was nie znałem. Odstąpcie ode mnie, wy, czyniący nieprawość.
Depart from me, ye that work iniquity. And so you see, there are people out there.
Wielu pozostanie na zewnątrz. Po pierwsze, większość świata nie twierdzi nawet, że wierzy w Jezusa.
First of all, the majority of this world doesn't even claim to believe in Jesus.
Dzięki Bogu większość osób w tej sali twierdzi, że w Niego wierzy.
Thankfully, the majority of this classroom claims to believe in Jesus, okay? But the majority of the world does not claim to believe in Jesus.
Jednak większość świata tak nie twierdzi.
But God warned that even amongst those who claim to believe in Jesus, even amongst those that call him Lord, many will be saying to him, but we did all these wonderful works.
Jednak Bóg ostrzegł, że nawet pośród tych, którzy twierdzą, że wierzą w Jezusa, nawet wśród tych, którzy nazywają Go Panem, wielu powie: Panie, przecież czyniliśmy te cudowne dzieła, dlaczego nie jesteśmy zbawieni?
Why aren't we saved?
On powie im: odejdźcie, nigdy was nie znałem.
He's going to say, depart from me, I never knew you. That's why. That's because salvation is not by works.
Zbawienie nie jest z uczynków. Jeżeli ufasz w swoje uczynki, że one cię zbawią, jeżeli sądzisz, że pójdziesz do nieba, ponieważ zostałeś ochrzczony, jeżeli twierdzisz, że aby być zbawionym musisz przeżyć dobre życie i przestrzegać przykazań, że musisz chodzić do kościoła i odwrócić się od grzechów, jeżeli pokładasz ufność w swoich uczynkach, to pewnego dnia Jezus ci powie: odejdź ode mnie, nigdy cię nie znałem.
And if you're trusting your own works to save you, if you think you're going to heaven because you've been baptized, or if you think I think you have to live a good life. I think you have to keep the commandments to be saved. I think you have to go to church. I think you got to, turn from your sins. If you're trusting in your works, Jesus is going to say to you one day, depart from me, I never knew you. You have to have all your faith in what he did.
Całą swą wiarę musisz złożyć w tym, co On uczynił.
You have to put your faith in what Jesus did on the cross when he died for you, he's buried and rose again.
Musisz położyć ufność w tym, co Jezus uczynił na krzyżu.
That's your ticket into heaven.
Gdy umarł za ciebie, został pochowany i zmartwychwstał.
If you're trusting all the things, oh, I'm going to heaven because I'm such a good Christian and I do all these wonderful things, he's going to say, depart from me.
To jest twój bilet do nieba. Jeśli sądzisz, że jesteś dobrym chrześcijaninem i w tym pokładasz swoją ufność, to On powie: odejdź ode mnie.
And notice what he said, depart from me, I never knew you. Not I used to know you.
Powie: nigdy cię nie znałem, a nie kiedyś cię znałem.
Because once he knows you, remember I mentioned this earlier, it's everlasting, it's eternal.
Ponieważ gdy tylko cię pozna, wcześniej o tym wspomniałem, to jest wieczne.
Once he knows you, you're saved forever.
Gdy cię pozna, jesteś zbawiony na wieki.
But he's going to say, depart from me, I never knew you.
Ale On powie: odstąpcie ode mnie, nigdy was nie znałem.
Because if you go to hell, it's because he never knew you.
Jeśli idziesz do piekła, to dlatego, że On cię nigdy nie znał.
Because once he knows you, he knows you.
Gdy cię pozna, to cię zna. Moje dzieci zawsze będą moimi dziećmi.
It's just like my children will always be my children.
Gdy jesteś narodzony na nowo i stajesz się Jego dzieckiem, zawsze nim będziesz.
When you're born again and you're his child, you'll always be his child.
Możesz być czarną owcą w rodzinie.
You may be the black sheep of the family. You may be somebody who gets disciplined by God heavily on this earth.
Możesz być kimś, kogo Bóg tutaj na ziemi surowo karci. Możesz sknocić swoje życie, ale nie sknocisz zbawienia, ponieważ ono zostało załatwione.
You can screw up your life down here, but you can't screw that up. You're saved. It's a done deal.
To jest najważniejsza rzecz, jaką chciałem wam przekazać na temat czasów ostatecznych.
And so that's the main thing that I wanted to present to you about the end times. And we do have just a few minutes for questions about either salvation or about the end times.
Mamy jeszcze parę minut na pytania albo o zbawienie, albo o czasy ostateczne. Drogi Jezu, wiem, że jestem grzesznikiem. Wiem, że zasługuję na to, aby pójść do piekła, ale wierzę, że umarłeś za mnie na krzyżu i zmartwychwstałeś. Proszę, zbaw mnie teraz i daj mi życie wieczne. Ufam tylko Tobie, Jezu. Amen.